Rozpoczęło się wielkie odliczanie do wydarzenia i uruchomienia maszyny zagłady. Zegar tyka, plan Midasa jest gotowy. Czy burza może zostać powstrzymana? Czy włazy, które się otworzyły, zwiastują nasz rychły koniec? Koniecznie oglądajcie ten odcinek do końca, aby dowiedzieć się, co takiego szykuje dla nas Midas i co wydarzy się już za niecałe 2 dni. Zostały nam również niecałe 2 dni na to, aby w sklepie pojawił się jeden z najsłynniejszych skinów, jakim jest oczywiście Cyklon. Koniecznie, więc go zakupcie, jak i resztę Fortnite'owych przedmiotów z kodem jajuuyt. Tak też zrobiła chociażby widoczna piątka, która zakupami pochwaliła się na naszym Discordzie. Koniecznie postępujcie jak oni, a być może już na live z eventu otrzymacie od towarzysza Jajuu karnet bojowy. W opisie macie link do przybyszawki, Instagrama czy Discorda i to właśnie tam chwalcie się zakupami, aby pojawić się w odcinku. A teraz, bez dalszego przedłużania, zaczynajmy! Stało się. Po wielu tygodniach nudy pojawiły się pierwsze zmiany na mapie dotyczące najnowszego wydarzenia, które rozpocznie się już jutro w godzinach wieczornych, a więc wybaczcie za ten omyłkowy odcinek, który de facto miał się pojawić właśnie dzisiaj. Niestety błądzić jest rzeczą ludzką. Wy natomiast nie będziecie błądzić w Fortnite'owym świecie względem fabuły, jeżeli już teraz zostawicie suba z dzwoneczkiem, dzięki temu nie przegapicie już żadnej nowości ze świata Fortnite. Już jutro w godzinach wieczornych poznamy tak naprawdę finał sezonu i to, jak będzie wyglądać przyszłość. Czy Midas planuje coś szalonego i złego, a może coś dobrego tylko zradykalizowanego? Temu się dzisiaj przyjrzymy, ale po kolei. Aktualnie w grze jesteśmy w stanie dostrzec ogromny licznik odmierzający czas do rozpoczęcia wielkiego wydarzenia na żywo. Epic Games powraca z fabularnym wydarzeniem po ponad półrocznej przerwie, co Fortnite'owych świrów powinno szczególnie zainteresować. Już za niecałe 2 dni dowiemy się, jak wykryły się nowa przyszłość świata Fortnite. Póki co wiemy, że maszyna Dnia Zagłady została już najpewniej całkowicie załadowana, a energia kostki znajdująca się we włazach całkowicie została przekonwertowana do wnętrza urządzenia, które to coraz mocniej pulsuje na złoty kolor. Najpewniej według przecieków już niedługo kolor szczeliny w urządzeniu zamieni się na niebieski lub fioletowy, co będzie stricte powiązane ze sobą kostki czy wymiaru zerowego. Po tym jak włazy wyczerpały się z paliwa, zostały otwarte i obecnie w grze możemy zauważyć właśnie taki oto widok. Oprócz tego nic się tak naprawdę nie zmieniło. Jest to kolejny etap eventu, ze same włazy są puste i wydobywa się z nich jedynie powietrze, tudzież woda wokół nich nieustannie wrze. Już najpewniej jutro zobaczymy finał szturmu na agencję i to, jak się potoczy historia naszej gry, a no właśnie, a propos niej.
Wraz z aktualizacją 12.61 został nam udostępniony nowy ekran wczytywania, na którym to widzimy Midasa, a także ulepszoną zbroję Tempesta. Doskonale wiemy, że jest to zbroja kolejnego już to czempiona burzy, jakim jest Cyklon. Nie wiemy niestety, czy nowy wojownik plagi to jakiś zupełnie nowy byt, czy może sam Midas, jednakże ja obstawiam te drugie. Wiemy, że w budowie maszyny, jak i pancerza pomogła mu inżynierka, ale nie o tym dzisiaj mowa. Oprócz zmian na żywo spróbujemy rozwiązać zagadkę, co tak naprawdę Midas planuje, a póki co mamy jeden kluczowy trop. Likwidował każdego, kto mu wchodził w drogę, pozbył się agenta chaosu, ale może miał w tym wszystkim jakiś wyższy cel. Jak się okazuje, agent chaosu miał jobla na punkcie eksperymentów z burzą, a najnowszy trop dotyczący Midasa daje nam troszeczkę do myślenia. Do tego ekranu wczytywania został zamieszczony następujący podpis. Czy burza może zostać pokonana? Tutaj pojawia się niestety moje spaczenie humanistyczne, które nakazuje mi interpretować wszystko podwójnie. Ten oto tekst, pomimo że wskazuje początkowo na po prostu unicestwienie burzy, może w rzeczywistości dotyczyć zupełnie innej rzeczy. A czemu? Ano ze względu na tłumaczenie tych tekstów. W angielskiej wersji wyraz pokonana jest zastąpiony słowem broken, co oznacza również przełamanie, ale po kolei. Midas może posuwać się do tak radykalnych kroków, ponieważ planuje wykonać parę rozmaitych kroków. Być może cała ta zabawa w niszczeniu agentów była tylko po to, aby zdobyć maksymalną możliwą moc, aby następnie całkowicie wyeliminować burzę ze świata Fortnite. Jest to bowiem plaga, która nawiedziła tamte uniwersum dziesiątki lat temu, przyczyniając się do wybicia 98% ludzkości. Od tamtego czasu świat Fortnite jest w nieustannej ruinie i dystopii, gdzie nieustannie o władzę i wpływy walczą rozmaite stronnictwa. Czy to ogromne korporacje jak Vindertech czy Ego, czy królowie tacy jak Mroźny Monarcha i Zawieja. Nic dziwnego, że taka persona jak Midas w końcu zabrała się za to, aby z pomocą odpowiednich pracowników zażegnać kryzys raz a na zawsze. Być może aktualna sytuacja w świecie jest korzystna dla rozmaitych firm, a więc Midas chce położyć temu wszystkiemu kres. Niszcząc burzę, przywróci stary ład, gdzie ludzie mogą rozwijać się bez obawy o to, czy pożrą ich pustaki, czy może nie. W takim układzie firmy pokroju Ego mogłyby chcieć mu przeszkodzić, a więc postanowił ich wyeliminować całkowicie z gry. Agent Chaosu sam siebie jest zaciekawiony istotą burzy oraz pracuje nad energią, tudzież pracował nad energią kostki, co mogłoby przyczynić się do odrodzenia Króla Burzy i ponownej apokalipsy. Midas, ostatecznie przejmując kontrolę nad burzą za pomocą mocy Króla Oro i maszyny, mógłby zażegnać plagę raz, a na zawsze, jednakże istnieje także alternatywna wersja wydarzeń.
Być może, sądząc po angielskim słowie broken, Midas planuje nie tyle co zniszczyć burzę, co złamać ją i zdobyć nad nią całkowite panowanie. Maszyna napędzana jej energią, a także zbroja wzorowana na czempionie burzy. Według mnie Midas planuje właśnie zdobycie panowania nad burzą i użycie jej mocy do jakichś swoich większych celów. Oczywiście jego szczytny cel w postaci pokonania plagi i burzy jest wyniosły i piękny, ale troszeczkę nie pasuje mi to do konspektu fabuły, chociaż jest to znacznie bardziej prawdopodobne wydarzenie od próby zapanowania nad nawałnicą. W przypadku, w którym Midas przejmie władzę nad plagą, dojdzie najpewniej do ostatecznego scenariusza, w którym to po raz kolejny spotkamy przybyszy, a wiemy to z wielu źródeł. Sami być może powrócą, aby ponownie przywrócić równowagę w naszym świecie, jednakże czy jest to możliwe? Wskazówki w fabule wskazują na to, że cała siódemka nas odwiedzi, jednakże nam pozostaje wyłącznie czekać. Czy coś natomiast może pójść nie tak? Według mnie jak najbardziej. Próba zniszczenia burzy może zakończyć się zupełnie czymś odwrotnym i ta na nowo się odrodzi. Co jak co, ale inżynierka, nie ujmując jej tęgoty umysłu, to nie jeden z siódemki przybyszy, aby zbudować coś, co mogłoby władać czasem, czy wyniszczyć plagę okalającą dosłownie cały świat Fortnite i to nawet w kosmosie. Być może Midas podczas próby zapanowania nad burzą potknie się, a na tamten świat znowu spadnie jakaś ogromna plaga, która spopieli życie. Czy wtedy czekałaby nas zupełnie nowa wyspa i scenariusz? Został nam zaledwie jeden dzień do wielkiego końca, a więc może zobaczmy, co takiego zmieniło się w grze, a resztę teorii poznacie w poniedziałkowy poranek. Dobra, wchodzimy tutaj, wchodzimy w nowe wiadomości i mamy napisane, że już niedługo o godzinie 20 rozpocznie się najnowsze wydarzenie. Pamiętajcie, aby być 30 minut przed samym wydarzeniem, aby zarezerwować sobie miejsce, czyli Epic Games najzwyczajniej w świecie ubezpiecza się na to, żeby nie powtórzyły się sytuacje m.in. sezonu 8, gdzie to najzwyczajniej w świecie mogliśmy na przykład nie doświadczyć eventu, ponieważ było za dużo graczy, a więc my teraz pikujemy najlepszy tryb, jaki jest, i idziemy zobaczyć, jak wyglądają zmiany w grze. Pierwsze, co tam się rzuca w oczy, to jakiś dziwny słup, a nie licznik, który aktualnie widziałem parę minut dosłownie. Mamy jakiś ogromny słup światła, ale może jest to po prostu błąd graficzny, ale na pewno się temu przyjrzymy. Choć, no wcześniej go nie widziałem, wcześniej widziałem tylko licznik, a teraz widzę jakiś ogromny słup, ale być może jest to po prostu oznaczenie, gdzie jest sam licznik, który zresztą już tutaj widzimy. Wskazuje on dokładną datę rozpoczęcia eventu i jest to godzina najprawdopodobniej 23, tak szybko licząc w głowie, ponieważ te 3 minuty są zawsze dodawane do eventów, aby każdy zdążył właśnie do nich zdobyć. Czy tutaj coś się w samej agencji zmieniło? Nie. W samej agencji nic nie mamy, ale pamiętajcie, że przecieki mówią, że właśnie coś takiego zobaczymy jeszcze w tym sezonie. W tym sezonie jeszcze gdzieś tutaj rozsunie się wszystko tutaj od agencji I będziemy w stanie zobaczyć jakąś wychodzącą właśnie maszynę zagłady na samą powierzchnię. Będzie to po prostu środek samego budynku. Dokładnego miejsca jeszcze tak nie znam, ponieważ według przecieków nieustannie się ono zmienia. No ale wystarczy tylko już poczekać te kilka godzin na sam event, a teraz zobaczmy, jak wygląda tutaj same włazy. Jak widzicie, no dość mocno zaczęło to bąbelkować. Nie wiem, czy to tak wcześniej w ogóle wyglądało, nie wiem, czy tak wcześniej były takie aż mocne bąbelki, no ale jak widzicie, nic tu de facto nie ma. Niestety nie ma jeszcze tych mechanik z Travisa Scotta zaimplementowanych i nie możemy tutaj za bardzo wejść do środka. Z samego trybu tutaj obserwatora także nic szczególnego nie zauważymy, ponieważ tak naprawdę nic się tutaj nie zmieniło, a więc pozostaje nam tylko i wyłącznie poczekać na to, co tutaj może się z tym stać. Być może energia kostki się stąd wyleje, albo już się nic najzwyczajniej w świecie nie stanie, chociaż tutaj mamy piątkę tych włazów, może nawet jakieś pociski się pojawią, może jakieś wiązki energii, może coś w ten deseń. Jeszcze zobaczymy. Wy natomiast pamiętajcie o subie, aby nie przegapić najnowszego eventu i live'u, a także żadnych nowości ze świata Fortnite. Pamiętajcie również, aby wpisać kod jajuuyt w Fortnite w sklepie, gdyż wygasa on co 2 tygodnie i musicie go resetować tak jak mi tutaj wygasł. Także wpisujemy kod jajuuyt, naciskamy potwierdź i to na tyle. Róbcie z nim ogromne zakupy. Ja akurat mam tutaj 975 fałdolców na jeden karnet dla was, a ja tymczasem życzę wam wszystkim miłego dnia. Trzymajcie się i cześć.